Cześć ciekawscy! Mają kształt buta, czajnika, a nawet dziury. Zadziwiają futurystycznymi kształtami lub są całkiem transparentne. Najdziwniejsze domy można znaleźć w każdym zakątku świata, także w Polsce, i w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam 10 tych najbardziej unikalnych budynków. Już za chwilę zobaczycie najdłużej budowany dom i taki inspirowany słynną bajką dla dzieci. Przekonacie się, jak się mieszka, gdy ściany są przeźroczyste lub gdy lokum w najszerszym miejscu ma zaledwie 122 cm. Pokażemy Wam prawdziwe perełki budowlane z naszego kraju, a także wieżowce, w których można zamieszkać w swojej własnej kapsule. Brzmi intrygująco? To koniecznie zostańcie z nami do samego końca, ale zanim przejdziemy do pozycji numer 1 w naszym zestawieniu, przypomnijmy Wam jeszcze o zostawieniu suba, kliknięciu powiadomień i łapce w górę. 1. W tym domu zdecydowanie nie można liczyć na wiele prywatności i sąsiedzi oraz przechodnie w każdej chwili będą mogli zobaczyć, co porabiamy. Z drugiej strony, gdy ma się prześwitujące ściany, nie można narzekać na brak światła słonecznego i ciekawych widoków z każdego zakątka domu. Transparentny budynek można oglądać w Tokio i zdecydowanie wyróżnia się on w przestrzeni miejskiej. Składa się z 3 pięter i we wnętrzu prawie nie ma ścian. A Sou Fujimoto, który projektował to miejsce, jak sam stwierdził, jest to nowoczesna interpretacja domku na drzewie przeznaczona na pobyt stały. 2. Skoro już jesteśmy w kraju kwitnącej wiśni, koniecznie musimy Wam pokazać chyba najbardziej oryginalny wieżowiec na świecie, w całości składający się z połączonych ze sobą kapsuł. Jest ich łącznie około 140 i każda pełni funkcję samodzielnej przestrzeni do zamieszkania. Kapsuły mają jednakowe wymiary, czyli 2,5 na 4 metra i mogą służyć jako mieszkanie lub biuro dla jednej osoby. W środku znajduje się mały aneks kuchenny, nie mniejsza łazienka, a także łóżko i okrągłe okno na świat. Cały budynek, który tak na marginesie składa się z 13 pięter, został zaprojektowany tak, aby każdą kapsułę można było wymienić, ale ponoć jeszcze nigdy do takiej wymiany nie doszło. 3. Jeśli mieszkanie w kapsule o powierzchni 9 m2 kogoś nie odstrasza, to równie dobrze zamieszkanie w lokum, które w najszerszym miejscu ma nieco ponad 1,2 metra, nie będzie złym pomysłem. W najcieńszym domu na świecie ściany znajdują się właśnie tak blisko siebie, a warto zaznaczyć, że w budynku są jeszcze węższe miejsca o szerokości 72 cm. Z takimi wymiarami dom można było spokojnie wcisnąć między dwa budynki i tak też to zostało zrobione, aby maksymalnie wykorzystać przestrzeń miejską. Jeśli myślicie, że najwęższy dom świata to kolejny wymysł japońskich architektów, to nic bardziej mylnego, bowiem został on zaprojektowany w Polsce. Nietypowy budynek znajduje się dokładnie w Warszawie, na rogu ulicy Żelaznej i Chłodnej i jest znany jako Dom Kereta. Mimo że jego powierzchnia to tylko 14 m2, to w środku znalazło się miejsce na salon, biuro do pracy, minimalistyczny aneks kuchenny oraz toaletę. Budynek składa się także z 3 kondygnacji, a aby dotrzeć do tych najwyższych, trzeba się wspinać po drabinie. 4. Tworząc nietypowe budynki mieszkalne, architekci inspirowali się nawet pozaziemskimi obiektami, czego przykładem są domy UFO znajdujące się w Tajwanie. Powstały one na początku lat 80. i służyły jako nowoczesne rezydencje z widokiem na morze. Niestety z czasem całkiem opustoszały i zaczęły popadać w ruinę, choć wcale nie było to spowodowane faktem, że turyści uznali to miejsce za mało atrakcyjne. Bowiem za opuszczeniem domów UFO kryje się dużo bardziej mroczna historia, gdyż zaczęły krążyć pogłoski, że nadmorski kurort jest nawiedzony. Już podczas jego budowy życie straciło kilku robotników, W pobliżu dochodziło do licznych wypadków samochodowych, a nawet twierdzi się, że w budynkach kilka osób zdecydowało się na odebranie sobie życia. Te historie stały się tak popularne, że w miarę upływu czasu turyści po prostu bali się tu przyjeżdżać, a obecnie jest ono głównie odwiedzane przez łowców duchów. 5. Jak myślicie, przez ile lat można budować swoje wymarzone gniazdo rodzinne? Kilka, kilkanaście? Otóż nie. Najdłużej budowany dom powstawał przez 30 lat i został wzniesiony we Francji. Jednak nie tylko to jest w nim najciekawsze, bowiem budowla swoim wyglądem przypomina świątynię hinduistyczną. Tworzą go dziesiątki kolumn, wieżyczek, przejść, figur ptaków, słoni czy ludzi. Jego wnętrze wygląda tak, jakby zostało dosłownie wydrążone w skale, zatem nic dziwnego, że budowa trwała tak długo. Autorem tego niezwykłego domu był francuski listonosz, który każdego dnia zbierał setki kamieni potrzebnych do jego wzniesienia. Niestety, gdy ostatecznie ukończył swoje dzieło, nie nacieszył się zbyt długo z mieszkania w rezydencji, gdyż odszedł z tego świata, a obiekt z czasem został wpisany na listę zabytków. 6. Skoro już jesteśmy w temacie kamiennych obiektów, to zajrzyjmy również do prawdziwego domu Flinstonów. Ta zainspirowana słynną bajką z lat 60. budowla znajduje się w Kalifornii i należy do legendarnego amerykańskiego prezentera Dicka Clarka. Tak naprawdę jej ściany nie są jednak zbudowane z prawdziwych głazów, ale z materiałów połączonych betonem, które odwzorowują kamienne wnętrze. A wchodząc do środka tego domu, niejedna osoba z pewnością wykrzyknęłaby jak Fred Flintstone, jabadabadu, gdyż w środku znajduje się olbrzymia sypialnia, dwie łazienki i salon z pięknym widokiem na morze. 7. W Pensylwanii w Stanach Zjednoczonych można zobaczyć słynny na cały świat dom w kształcie buta. Powstał on na zlecenie handlowca, który zajmuje się sprzedażą obuwia i swoje rodzinne lokum chciał potraktować jako formę reklamy. Wyobraźcie sobie, że w środku mieści się aż 5 poziomów, są 3 sypialnie, 2 łazienki, kuchnia i pokój dzienny. Całkiem nieźle jak na but, prawda? 8. To, co właśnie oglądacie, to wcale nie przed chwilą zawalony budynek, ale obiekt, do którego można spokojnie wejść, gdyż w jego środku znajduje się muzeum. Został stworzony w Kanadzie, niedaleko wodospadu Niagara i swoim wyglądem przypomina nic innego jak przewrócony Empire State Building, który w oryginale wznosi się w Nowym Jorku. A wy tak przy okazji możecie zobaczyć jeden z naszych wcześniejszych odcinków, w którym m.in. opowiadamy o sekretach tej niezwykłej atrakcji turystycznej. 9. Dom w kształcie dziury. Jest to możliwe. Taki znajduje się w Houston w Teksasie, a jego frontowa ściana przypomina otwór, który zasysa wszystko w najbliższej okolicy. Dziura jest tak szeroka, że spokojnie można do niej wejść człowiek i po prostu przejść na drugą stronę budynku. Na taki nietypowy pomysł przebudowy wpadli dwaj artyści, Dan Havel i Dean Ruck, którzy z opuszczonego budynku stworzyli jedną z największych atrakcji turystycznych w Ameryce. 10. W naszym zestawieniu nie może też zabraknąć domu w kształcie toalety, a dokładnie muszli klozetowej. Chyba nikogo nie zdziwi to, że na pomysł jego stworzenia wpadli architekci z Azji. Zatem dom wznosi się w Korei Południowej, na jego dachu jest piękny balkon w kształcie deski sedesowej, a wnętrze budynku kryje nie lada luksusy, bowiem są tam dwie sypialnie, kilka pokoi gościnnych i 3 łazienki w wersji deluxe, czyli tak jak przystało na dom toaletę. A wy ciekawscy chcielibyście zamieszkać w takim miejscu? Który z przedstawionych domów zaskoczył Was najbardziej? Znacie jeszcze inne, równie nietypowe obiekty? Napiszcie w komentarzach, ale nie zapomnijcie również o subie, jak i włączeniu powiadomień, no i o łapce w górę. Słyszymy się już jutro, cześć!